Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jesteśmy na siewach rzepaku ozimego i pokaż tutaj ładnie operator siew rzepaku.
Nie będzie widać.
Nie będzie widać, trochę pada deszcz już i już jest dupa. Zaczynaliśmy tego vloga z 50 razy, bo zawsze coś, jak nie widzowie przelecieli mi przed nosem, to teraz coś tam znowu piszczy w krzakach.
Razy.
Ja pindolę. No i ogólnie Kajetan mnie tutaj nagrywa, możesz się przedstawić, powiedzieć siema.
Siemano.
Tutaj jest Krzychu.
Cześć, witam.
O, teraz będzie lepiej widać, o.
No i tak, siejemy dzisiaj rzepak, odmiana Dakota chyba, nie?
Nie, jakoś inaczej.
Ja się spytam.
Się zapytasz w środku.
Zapytamy się w środku. Massey Ferguson 86.
8730S
Sieje Massey Ferguson 8730S
i Fendt
a uprawia bezorkowo Fendt 828 Vario
z mandamem.
z mandamem, a siewnik jest to Bednar Omega 6000. Tak więc zobaczyć,
6-metrowy.
Sześciometrówka.
nagraj to ładnie Fendta, patrz.
Tam jest Fendt.
6-metrowy. I dobra, jesteśmy na siewach rzepaku, tak jak już mówiłem, dzisiaj mamy 19 sierpnia. U nas zaczynają się siewy rzepaku. Zaczęły się od dzisiaj. Mamy godzinkę gdzieś tak po 18. Tutaj akurat na tym polu będzie siane bezorkowo, tak?
Tak.
Bezorkowo. No i co? Jest uprawiane mandamem na 30 cm chyba.
25 do 30.
No 25 do 30. Mandam szóstka to jest chyba, nie? 6-metrowy. Idę wam bliżej pokazać, jak to wygląda. Potem przejdziemy sobie do Masseya Fergusona. Jest to Massey Ferguson 8370S o mocy chyba 330.
303, no 330 albo 360 koni.
A Fendt jest trochę mniejszej mocy.
240, 250.
Nie, on ma chyba trochę więcej, wiesz?
Nie, 260 mówił Mariusz.
Tak?
260.
O. Właśnie tam sobie jeździ. Ogólnie jestem tutaj z widzami, tak więc możecie coś powiedzieć.
Siemano.
Witam na wszystkim.
Tak więc lecimy.
Oczywiście wszystko jest robione na GPS-ach. O, jak widzicie, możecie zauważyć, możecie tak, o, tak. Jest wszystko uprawiane na 30. Wszystko jest robione na GPS-ie. Widzicie? Jest to miejsce, jak słoń. Jest to Mandan Spec 6-metrowy, którym jeździ, za sterami Fendta jeździ pan Łukasz, którego pozdrawiamy, a za kierownicą Masseya Fergusona, którego znacie z filmu z Orki pod Rzepak.
Stankami.
Znaczy to jest drugi jego Massey, taki sam braciszek, bliźniak.
Brat.
Tak jak z tymi naszymi John Deere'ami 7.8 i 7.7. Jakby nie patrzeć, to są bliźniaki, tylko że oznaczenia są inne i jeden ma więcej koni, a drugi ma o 10 mniej. Tak więc pokaż tam ładnie operator, jak tam ładnie się chmurzy. Może coś popada.
A może minie nam bokiem?
Jak zawsze u nas. <laughs> Tak więc no to.
Nie wiem.
Podejdziemy bliżej do.
Dzisiaj jest około 21 hektarów rzepaku.
Będzie coś około 230 hektarów rzepaku w tym roku. Jak się pytaliśmy.
A zasiane od dzisiaj mają już ponad 21, mówiłeś, nie?
Nie.
Tak,
Krzychu?
No.
21 hektarów. Się pytałem.
Czyli jest.
Dobrze.
Robota takim sprzętem to ubywa, to nie jest, że John Deere 3 metry i... <laughs> Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie, jak widzieliście. Maciej ładnie tam sieje, tam dodam jakieś ujęcia siewu. Doszedł kolejny fan, możesz się przywitać. <laughs> Siema. No i tak. Widzicie, tam w oddali jeździ Maciej i Fed. Daj to. Jesteśmy po przerwie. Trochę uciekliśmy na drugi koniec pola, ale to z przyczyn nie będę mówił jakich.
O, fajne ujęcia.
Techniczny?
Fajne ujęcia porobiliśmy. Tak więc film na kanale w niedzielę, a vlog będzie w poniedziałek o godzinie.
Przyczyn technicznych.
No to ten vlog obejrzycie później.
No jak wstaniecie, to będziecie mieli do śniadania.
Ten vlog obejrzycie później, zanim film wyjdzie.
O, gdzie tak dziewiąta?
Przed filmem. Nie, po filmie.
No po filmie.
Mareczek od kuchni nagrywa.
Kurwa.
Jo, ale dobra.
Patrzcie Mareczka co robi, jak nie nagrywa.
Nie, nie pokazuj.
Dobra, kolejny raz nagrywanie od kuchni.
Nie leć.
Wkurzony gospodarz.